Techniczny analityk testowy, pytanie numer dwadzieścia dwa. Pytanie za jeden punkt, to znaczy musimy sobie przypomnieć albo rozumieć, o czym jest mowa. Które z następujących stwierdzeń jest prawdziwe? No i mamy cztery dosyć długie stwierdzenia. Trzeba je przeczytać i zastanowić się, czy w całości są prawdziwe. Przypominam, że te długie stwierdzenia, które są odpowiedziami, bardzo często składają się z kilku części, na przykład z dwóch, i wtedy całość zdania, czyli wszystkie części muszą być prawdziwe, żeby odpowiedź była uznana za prawdziwą. Jeżeli macie pół odpowiedzi prawdziwe, drugie pół nieprawdziwe, no to może być pułapka i tego nie uznajemy za odpowiedź prawdziwą. Pytanie za jeden punkt, więc pytanie teoretycznie powinno być proste. No to zobaczmy. Odpowiedź A. Kompleksowe testy czasu przetwarzania, end-to-end turnaround time tests, powinno się przeprowadzić tak wcześnie, jak to możliwe, nawet jeżeli środowisko podobne do produkcyjnego nie jest jeszcze dostępne. No to jest, to jest nieprawda, dlatego że testy czasu przetwarzania, te testy mierzące ten round trip od requestu do odpowiedzi systemu, to jest element testów wydajnościowych, a testy wydajnościowe przeprowadzamy obowiązkowo w środowiskach podobnych do środowiska produkcyjnego. Jeżeli będziecie mieli inne środowisko, niepodobne, na przykład inaczej zwymiarowane, mające inną ilość procesorów, inne dyski, inną pamięć, inne połączenia sieciowe, inne konfiguracje, to takie testy nie mają sensu, bo ryzyka, które wykryjecie podczas tych testów, one mogą się nie materializować, nie występować na produkcji i odwrotnie. Na produkcji mogą występować ryzyka, których nie będziecie w stanie wykryć przy takich testach, więc takich testów nie robimy. To stwierdzenie nie jest prawdziwe zdecydowanie. Przejdźmy do kolejnego. Testowanie osiągalności, czyli dostępności z wykorzystaniem profili operacyjnych odbywa się zarówno przed, jak i po wykorzystaniu usługi operacyjnej Operational Service. Ja bym tam Operational Service trochę inaczej przetłumaczył. Na takiej zasadzie, jak na przykład podchodzicie do jakiejś maszyny vendingowej i jest napisane out of service, tak? Czyli ona nie działa, więc tutaj Operational Service dobrze, że jest podane po angielsku, bo usługa operacyjna po polsku w slangu informatycznym raczej nie występuje. Tutaj ja bym to przetłumaczył jako w działaniu produkcyjnym, czyli że testowanie osiągalności z wykorzystaniem profili operacyjnych odbywa się zarówno przed, jak i po wdrożeniu czy uruchomieniu systemu na produkcji. Tak by było trochę ładniej po polsku. Jeszcze jeden komentarz na temat tej osiągalności i dostępności. Dobrze jest napisane, że jest napisane dostępność w dostępność Po polsku, ale dostępność też oznacza co innego. Oznacza dostępność dla ludzi niewidomych, niedowidzących czy z jakimiś innymi ułomnościami. Ale generalnie o to chodzi. Zobaczmy w standardzie dwadzieścia pięć tysięcy dziesięć, co to jest ta dostępność, bo to nie jest, nie jest atrybut, który jest bardzo często testowany, a być może powinien być. Tutaj mam tekst I S O dwadzieścia pięć tysięcy dziesięć, trzy pięć dwa, sekcja Availability, tak? Czyli to jest ta dostępność. A tutaj chodzi o capability of a product to be operational and accessible when required for use. Tak? Czyli to oznacza, że system ma być dostępny do użytkowania, tak? Czyli i działający, tak? Operational to jest działający and accessible when required for use, czyli wtedy, kiedy system ma być używany, no to ma być dostępny. Czyli na przykład mamy systemy bankowe, które działają od ósmej do dwudziestej, po dwudziestej są zamykane i są robione tak zwane end of day obliczenia i wtedy system ma być dostępny od ósmej do dwudziestej. Mamy systemy, które mają być dostępne dwadzieścia cztery na siedem, na przykład sklepy internetowe. Dobrze by było, żeby działały także w nocy, jakby ktoś chciał coś w nocy kupić, bo mu się przypomniało. Czyli tutaj ta dostępność, availability, czy tak jak to po polsku było napisane, osiągalność, może też nie najgorsze, nie najgorsze tłumaczenie, to jest wtedy, kiedy system ma być dostępny do użytkowania. Ma być dostępny do użytkowania, znaczy, że jest na produkcji. Wobec tego stwierdzenie, że to testowanie odbywa się zarówno przed, jak i po wykorzystaniu usługi operacyjnej, trochę nie ma sensu, no bo żeby zmierzyć, przetestować pewnie się nie do końca da, ale żeby zmierzyć osiągalność czy dostępność systemu, musimy go już mieć na produkcji. Czyli odpowiedź B też raczej odpada. Przejdźmy do odpowiedzi C. Testowanie zabezpieczeń powinno zaczynać się od testów modułowych, a następnie przechodzić przez testy integracyjne i systemowe, ponieważ problemy z zabezpieczeniami mogą zostać wprowadzone w dowolnym momencie procesu wytwórczego. No, generalnie mnie pasuje, tak, no bo można wykonywać testy modułowe security, można wykorzystywać testy integracyjne, testy systemowe i prawdą jest też, że problemy z zabezpieczeniami mogą zostać wprowadzone w dowolnym momencie procesu wytwórczego. Ale zaraz, zaraz. Dowolny moment procesu wytwórczego oznacza także pisanie wymagań, oznacza także tworzenie architektury, oznacza także dobór narzędzi. Wobec tego tak naprawdę zajmowanie się testami zabezpieczeń, czy zabezpieczeniami security powinno odbywać się wcześniej, przed testami modułowymi, a tutaj mamy w pytaniu zaczynać się od testów modułowych. No nie, jednak tę odpowiedź odrzucimy, dlatego że zajmowanie się security powinno być, powinno zacząć się dużo wcześniej niż zaczną się testy modułowe. Na przykład są narzędzia do statycznej analizy kodu, które wykrywają błędy security. Przeglądy kodu przez programistów mogą też wykrywać błędy security.
I to oznacza, że odpowiedź C jest też odpowiedzią nieprawdziwą. Wobec tego zobaczmy, co z odpowiedzią D. Utrzymywalność można ocenić wcześniej w cyklu życia bez konieczności czekania na kompletny i działający system. Działający system. E, utrzymywalność, czyli maintainability, tak? Czyli maintainability między innymi to jest analyzability, czyli możliwość analizowania kodu, a możliwość analizowania kodu zaczyna, znaczy też e, można zdiagnozować na przykład przez to, czy ten, ten kto pisze, tak, powiedzmy programista, e, trzyma się standardów kodowania. Czyli standardy kodowania możemy zdiagnozować przez analizę statyczną kodu albo przez przeglądy kodu i rzeczywiście możemy maintainability, tak, czy utrzymywalność ocenić bez czekania na kompletny i działający system. I to jest bardzo dobra praktyka. Wobec tego tutaj zdecydowanie w tym pytaniu wygrywa odpowiedź D jak Dorota.